Cześć, to jest mój drugi maraton w tym roku w ramach mojego wyzwania, że przebiegnę maraton w każdy weekend przez cały rok. Zapraszam. Jest niedziela, godziny przedpołudniowe. No od rana niestety miałem jeszcze zajęcia, więc musiałem trochę później wybiec. Pogoda jest podobna w sumie jak ostatnio, czyli gdzieś tam okolice minus dwa, minus trzy stopnie na termometrze, odczuwalna około minus dziesięć, minus jedenaście. No jest zimny wiatr. Na otwartej przestrzeni to już faktycznie czuć i to pewnie będzie przeszkadzać, ale też dzisiaj się ubrałem trochę inaczej. Zrezygnowałem z jednej warstwy i zastąpiłem sobie to po prostu zwykłą bluzą dresową i spodniami dresowymi. No i powinno być tak naprawdę w sumie ok. No, zobaczymy. A przed wyruszeniem w drogę należy oczywiście zebrać drużynę, no czyli w sumie wypić kawę u mnie. Dlatego jeszcze zajrzałem do mojej ulubionej kawiarni. No, a najlepszą kawę wypijecie w Golden Ticket oczywiście, tu zapraszamy.
Witamy, witamy i pozdrawiamy tego pana, który, który za chwilę zrobi maraton. Także trzymamy za niego kciuki, tak?
Tak, tak. A jak chcecie mieć siły na maraton, no to wpadajcie tutaj na kawkę.
No.
Przy okazji jest doskonały klimat, a my tu jeszcze kiedyś wrócimy.
Zapraszamy.
Dobra, już po kawusi, to od razu jest milej, cieplej, no przede wszystkim głowa lepiej pracuje. To ktoś może pomyśleć, że kawa przed maratonem to nie jest dobry pomysł ze względu na potencjalną reakcję organizmu. No, u mnie to działa jak przetreningówka, jestem do tego przyzwyczajony i jeszcze tam przez godzinę, dwie ta kofeina będzie na pewno u mnie działać tak pobudzająco, co przy tym starcie, kiedy jest tak zimno, akurat mi się dzisiaj przyda. To jest wolny bieg, więc też nie muszę właśnie zwracać uwagi na tętno. A też mój organizm jest zaadaptowany do tego, więc nie ma problemu. Dobra, my to gadu gadu, a to czas ruszać. Zatem Garmin start i lecimy. Miejsce, z którego zaczynam, jest bardzo popularne wśród spacerowiczów i to skutkuje tym, że jest to wszystko już bardzo wyślizgane, więc trzeba uważać. No a też na szczęście zaraz wyruszę w mocniejszy teren, gdzie już tych ludzi nie ma. No, trzeba przyznać, że jest dosyć rzeźko na dworze i faktycznie ślisko. Strasznie ślisko. Właściwie cały czas biegam po lodzie. Witamy na Rosołkowej plaży. Jak widać, całe jezioro jest zamarznięte. Ludzie chodzą po nim, jeżdżą na sankach, ale leżakować też można. Nawet znaleźli się hardkorzy, co morsują. Dajcie znać, czy polecacie.
Dla osób, które znają okolice Poznania, dzisiaj moja trasa przebiega przez eh, okolice podpoznańskich jezior, czyli ruszyłem spod Rusałki, potem biegnę, obiegam Jezioro Strzeszyńskie i na końcu Kiekrz i wracam lasami i zobaczymy też, ile będę musiał jeszcze dobić, bo możliwe, że ta trasa będzie za krótka. A czemu nie wiem, czy będzie wystarczająca trasa? No dlatego, że ja nigdy nie biegnę z ułożoną mapą. Każdy mój maraton to jest inna trasa. No nie lubię biegać tymi samymi ścieżkami. Potrzebuję zdecydowanie urozmaiceń i cały czas jakichś nowych widoków. Więc teraz jestem po drugiej stronie miasta zupełnie niż ostatnio. No i tak tylko mniej więcej orientacyjnie sobie patrzę na mapie jakąś wstępną odległość, a później kombinuję i tam, gdzie mam ochotę skręcić, tam skręcam. Mam dosyć dobre poczucie kierunku, więc raczej nigdy nie błądzę i nie potrzebuję w ogóle patrzeć na mapę. No i też biegając tyle lat po okolicach, po prostu znam już te wszystkie drogi, powiedzmy w promieniu pięćdziesięciu kilometrów od miasta. No i to jest po prostu taka moja metoda. Mniej czasu tracę właśnie też na planowanie. Po prostu mniej więcej sobie wymyślam, gdzie biegnę, wybiegam i biegnę. Pięknie to wszystko wygląda, jak jest w śniegu. Fajnie się komponuje. Od razu mile się biegnie. Możecie się spytać, czy mi się dzisiaj chciało biec. No więc odpowiadam szczerze, nie chciało mi się. Ale to jest właśnie trening nie tylko fizyczny, ale właśnie też mentalny. No bo często jest tak właśnie w życiu, że nie ten osiąga sukces, kto ma jakiś niezwykły talent, tylko ten, kto potrafi wykrzesać z siebie dyscyplinę i być konsekwentnym. I czy się chce, czy się nie chce robić swoje, bo samo się nie zrobi. Na trasie jest w pobliżu jezior bardzo dużo ludzi i to mnie naprawdę fajnie cieszy, bo się pozmieniało. Mimo pogody ludzie są aktywni, chodzą na te spacery. No tak trzymać. Jak widać, można różne sporty uprawiać przy takiej pogodzie. Rowerzystów też widziałem.
No i mamy Strzeszyńskie, jedno z większych jezior przy Poznaniu. A tutaj odbudowują pomost, który spłonął rok temu, albo dwa lata temu już. No, to znaczy sam nie spłonął, tylko został podpalony przez kwiat naszej młodzieży. Nie pozdrawiam. No, nie ma dużo plażowiczów, ale całkiem dużo osób spaceruje. No proszę, mamy też lodowisko. Ale strasznie ślisko. Trzeba uważać na każdy krok. Co chwilę jakiś poślizg leciutki mam. Jak tylko trochę przyspieszę. No, ja już czuję lekkie zmęczenie obecnie. Chwilkę sobie pomaszeruję. Ten jeden przystanek nie zaszkodzi. No, ale to taki kryzys mięśniowy bardziej niż energetyczny. No, zaraz będzie dobrze. No i mamy jezioro Kierskie. Ogromną przestrzeń. Wszystko totalnie zamarznięte. Jak widać, ludzi tutaj też nie brakuje jeżdżących na łyżwach i bez łyżew też. <laughs> A no ciekawe, czy tak w całości jest gruba warstwa przez te dwa tygodnie. Pewnie tak. O ładnie. No dobra, ale trzeba biec dalej. Koniec odpoczynku. Trzy czwarte już za mną. Tak mniej więcej. E, zrobiło mi się całkiem ciepło już. Nie dlatego, że temperatura tak jakoś gwałtownie wzrosła, no tylko zwykłe rozgrzanie. I jakby cały czas trzymam to swoje tempo, więc i się na bieżąco odżywiam, więc też ta temperatura w miarę stabilnie się trzyma. Czyli ten poziom ubrania na tę temperaturę jest całkiem e, przyzwoity. Jak będziecie biegać teraz w taką pogodę, e, no to uważajcie podwójnie, e, biegnijcie troszeczkę wolniej niż zazwyczaj. No jest wszystko oblodzone. Ta nawierzchnia nawet taka e, leśna jest ubita przeważnie, więc zamienia się trochę w beton. To obciążenie też jest zupełnie inne, więc trzeba biegać w miarę na luzie, nie spinać mięśni, żeby w razie poślizgu sobie czegoś po prostu nie naciągnąć i nie złapać kontuzji. Także tak pod rozwagę zostawiam.
Niby dużo terenu zwiedzone, w kilometrach by się tak wydawało, ale jednak wróciłem już do miejsca startowego. O, jeszcze muszę nabić te dwa trzy kilometry. Nie ma, że boli. <laughs> Także trzeba pokrążyć w kółko. Dobra, zrobione. E, ponabijane te kilometry. No dzisiaj wybitnie mi się nie chciało. Mm, takie dni też są. E, ale jest, jest ok, jest ok nadal. No to dopiero drugi ten, ten maraton. Dużo przede mną, więc e, też e, to obciążenie jeszcze nie jest jakieś takie straszne wygenerowane. E, no oczywiście czuć, nie? No, e, trudno, żeby nie było czuć. E, dzisiaj najbardziej przeszkadzał mi mm, ten lód na ścieżkach, bo dużo tego było. Wiele razy wpadałem w jakiś poślizg i musiałem się asekurować. E, no i to generowało jakieś tam przeciążenie większe, więc też e, samo tempo było trochę wolniejsze, e, no ale też starałem się mimo wszystko jakoś tam swobodnie biec i w miarę się to udawało. E, no okej, no kontynuujemy zabawę. E, teraz muszę na pewno popracować mocniej nad regeneracją w tym tygodniu. E, może zwiększę trochę kalorykę, żeby też mieć jakieś zapasy, bo tak cały czas jadę mniej więcej na swoim zerze kalorycznym, przy czym ja każdy trening osobno sobie doliczam do tego podstawowego spalania, żeby to w miarę też precyzyjnie prowadzić. No i to u mnie się akurat sprawdza. Jest to trochę upierdliwe, no ale działa po prostu. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu i się nie zanudził, no to bardzo dziękuję. Dajcie znać. <laughs> Też jak macie jakieś pytania, to śmiało, bez krępacji. I do zobaczenia w następnym odcinku i na następnym maratonie. Cześć!